Cześć kochani, witam się z Wami w holu zakupowym. Dzisiaj haul zakupowy, food haul raczej. Jest troszeczkę rzeczy nie kosme-, znaczy kosmetycznych, ale niewiele. Więc witam się z, z Wami w... Boże kochany, wypowiedzieć się nie mogę. Fu, wróć! Brrr. Dzień dobry kochani, witam się z Wami po, w kolejnym dniu. Mm, dzisiaj będzie haul zakupowy z Lidla i z Biedronki. O, poszło. Dobra, zaczynamy od Lidla. Wielkich zakupów jakichś nie robiłam, dlatego że ostatnio zrobiłam spore zakupy, sporo mięsa, wszystko systematycznie rozmrażam. Wszystko pomroziłam, to teraz rozmrażam. Nie trzymam się do końca tego, tych propozycji obiadowych, które Wam podałam. Miksuję je, ale nadal one są. Dzisiaj na przykład u mnie na obiad będzie kalafior, bo go kupiłam. Chociaż o zgrozo, nie wiem, czy ja w tym roku pojem naszych kalafiorów i fasolki, bo ceny na targu mnie po prostu z nóg zwalają. Ale to już może jak dojdziemy do kalafiora, bo byłam również na targu, poszłam po większe zakupy, wróciłam z małą siatką, straciłam dwadzieścia złotych. Tragedia. Dobra, no i tak, w Lidlu kupiłam ogórki. Na targu są tańsze, ale mi te z Lidla po prostu lepiej smakują. E, są takie chrupkie, a ogólnie no ja jeszcze na Lidlowych ogórkach się nigdy nie zawiodłam i zawsze kupuję. E, tym razem w Lidlu kupiłam rycki Edam, to jest też jeden z moich ulubionych serów. E, promocji chyba na niego żadnej nie było, ale i tak wychodzi taniej niż w naszym sklepie osiedlowym, bo on wychodzi po dwadzieścia trzy z hakiem za kilogram, a u nas w sklepie osiedlowym jest po dwadzieścia siedem pięćdziesiąt. Więc e, taki ser rycki. Kupiłam na promocji orzechy laskowe prażone. Nigdy w życiu tych prażonych nie jadłam. E, laskowe orzechy uwielbiam, ale tylko i wyłącznie jak są świeże, takie obierane z łupinek. Mój brat ma e, z bratową e, ogólnie mają drzewka z, z czym? Z orzeszkami, więc e, też czasami sobie podjem takich orzechów, e, ale takich prażonych nigdy nie kupowałam, chętnie spróbuję. E, także wytestuję, wzięłam tego dwa opakowania, gdzieś pewnie zaraz drugie znajdę. I tak jak Wam wczoraj mówiłam, musiałam zajechać do Lidla. Wczoraj nie byłam, przedwczoraj nie byłam, zajechałam dopiero dzisiaj. E, jogurt naturalny. To jest jedno z dwóch opakowań. Kupiłam dwa zero procent, e, bo po prostu nie mam kompletnie ani jednego jogurtu w domu. E, z pomarańczową etykietką kiełbasa podwawelska, ale to tak raczej bardziej myślę, że będzie dla Azji. E, dlatego że Azji po smaczkach, jakie jej ostatnio zakupiłam, ma biegunkę i już teraz wiem, że jest to po smaczkach, więc coś do tresury muszę mieć. Ona po prostu na kiełbasę i na ser e, żółty jest taki łasuch, że mm, to są jedyne rzeczy, którą jestem w stanie ją prze-, którymi jestem w stanie ją przekupić.
Chociaż jak nie ma ochoty trenować, to choćby była głodna, wywinie się w drugą stronę i już. I nie będzie tresury. Także kiełbasa trochę dla Azji, trochę może zrobię wieczorem, w plasterki pokroję, podsmażę, żeby takie się wypieczone łódeczki porobiły, zobaczymy. Kolejną rzeczą jest to dla mnie nowość, jeżeli chodzi o smak, Milko, jogurt i on jest o smaku melona z poziomką. Ja już Wam mówiłam, że wszystko co z melonem to jest dla mnie po prostu numer jeden na liście. Jak widzę, że w czymś jest melon, to od razu to kupuję, bo muszę to stestować, wytestować. No i co mamy na pierwszej pozycji? Mleko, a na drugiej cukier, później melon dwa i osiem procent, poziomka zero przecinek dwa, no to tej poziomki to tu wrzucili. Z zagęszczonego przecieru, koncentrat z marchwi oraz soku z marchwi, aromat, żywe kultury bakterii jogurtowych i tyle. Więc skład jest też naprawdę fajny poza tym cukrem. A ile tego cukru tu jest? Łomatko jedenasta. Dużo. trzynaście i pół grama na sto mililitrów, a to ma czterysta pewnie mililitrów, trzysta trzydzieści, czyli razy trzy, trzydzieści trzy, jakieś sześć. Nie, dwie, trzy łyżki niecałe, trzy łyżki cukru. No i tak dużo, ale wypróbujemy. Ale nie teraz, bo akurat teraz dopiero co się wody napijam, to mi się średnio chce pić. Dwa tigerki o smaku mango, wzmocnione, <laughs> naprawdę na mnie działają. Od czasu do czasu pijam. W Lidlu również zakupiłam, jest w promocji kukurydza. Kupiłam trzy opakowania. Dzisiaj ją będę też nastawiała prawdopodobnie, bo jest dość ładna, a ostatnio mi się jedna popsuła i niestety wyrzuciłam, więc zobaczymy. Jak nie dzisiaj, to jutro będę robiła. Dzisiaj ogólnie dla Was nagrywam jeszcze jednego vloga, poza tym haulem zakupowym, więc dzisiaj taki troszeczkę bardziej pracowity dzień, ale to o tym w drugim haulu. Dorwałam z pomarańczową etykietką pizzę, dwa opakowania były i dwa opakowania wzięłam. Tu jest jedno, tu jest drugie, obydwa z pomarańczową etykietką. To to już u nas jest taki chyba klasyk ostatnio w lodówce, który jest e, za każdym razem, bo naprawdę ta pizza jest po prostu świetna. Łyczek wody, bo mega gorąco u nas dzisiaj jest dwadzieścia dziewięć stopni, a w tym momencie mamy jedenasta czterdzieści trzy, ja jestem mokra, fakt faktem latam od samego rana. O. I co dalej kupiłam? Nigdy w życiu nie próbowałam ogórki małosolne, z pomarańczową etykietką mi się trafiły. Data do dwudziestego piątego. My jutro jedziemy na grilla, więc myślę, że zabiorę, będziemy testować. Znaczy, czy na grilla, nie wiem, ale ogólnie jutro jedziemy w gości, więc obstawiam, że będzie raczej grill. Drugie opakowanie Tigera. Drożdże, bo za chwilę będę robiła również chleb w domu, który też zamierzam jutro zabrać.
Bezlaktozowe, dwa razy jogurty, druga rzecz, którą zawsze kupuję w Lidlu, drugie orzeszki. I co my mamy? Oczywiście szyja dla z indyka dla Azji. Ale Azji na razie śpi, ma gdzieś wszystko, co się dzieje, jest jej chyba gorąco, z rana pobiegała, także chyba jednak usłyszała, idzie. Dobra, kupiłam jeszcze arbuza, nie ma nigdzie żadnych promocji, ten był po dwa czterdzieści dziewięć za kilogram. Nie wiem, co się dzieje, że te owoce i warzywa tak strasznie drożeją. Mm, ta cena jest niska naprawdę dosłownie tydzień, półtora i zaraz winduje w górę. Jak dwa tygodnie temu trzy arbuzy były po dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, po złoty czterdzieści dziewięć, to teraz wszędzie od dwa pięćdziesiąt w górę. No trudno, ale to jeszcze nie jest pięć złotych, więc kupiłam arbuza i to są całe zakupy moje z Lidla. Następnie byłam na targu, gdzie kupiłam dwa kalafiory po sześć pięćdziesiąt w promocji mi się trafiły. E, także tak, tylko na jednym stoisku było ich po sześć pięćdziesiąt. Nie wiem, czy nie dlatego, że nie były dzisiejsze, a było ich sporo. Ja i tak bardzo ładne wybrałam. E, I powiem szczerze, że no po prostu ceny tych... Taki kalafiorek jest. Widzicie, nie jest. Tutaj jest w jednym miejscu lekko taki pod, podtegowany, a reszta jest piękna. Ale za takiego kalafiora sześć pięćdziesiąt, przecież to jest sezon. Matko jedyna, do czego to doszło, żeby to w trakcie sezonu warzywa kosztowały tak dużo. Już się dzisiaj na targu pytałam, o co w tym wszystkim chodzi. No, no, no co, no dziurę budżetową muszą łatać, prawda? Także dwa arbuzy kupiłam. Boże, <laughs> dwa kalafiory. Patrzyłam na arbuza, bo mam ochotę na arbuza. Dobra, dwa kalafiory są. Ziemniaki kupiłam i słonecznik. Słonecznik jest już w dużym pokoju, bo zaczęłam go dziubać w międzyczasie, jak szukałam czegoś na internecie. Strasznie ostatnio za mną chodzi pomyśli zakup torebki z Bigordi. Pisałam też z Anią, jak, jak jest zadowolona z kanału My Beautiful Life. No pisze, że pisała mi, że jest bardzo zadowolona z tej torebki. No tylko ja chcę inny model. Ja chcę ten Naked by Anna, Ewa i tą kolorową taką. Właśnie nie mogę się zdecydować i tak cały czas się waham. Ale zobaczymy. Poskubałam trochę słonecznika i odstawiłam, pojechałam do Biedronki na zakupy, bo zakupy z Lidla zrobiłam rano. Następnie przechodzimy do zakupów z Biedronki. W Biedronce zakupiłam filtry, ponieważ moja Nikola ma tą butelkę z Daffy i używa jej dość regularnie, więc teraz w Biedronce pojawiły się filtry po dwadzieścia cztery złote, dwie sztuki, więc jej zakupiłam. Zakupiłam również trzy opakowania ciasteczek Oreo, Oreo Double Cream, czyli z podwójnym kremem.
E, sześć podwójnych takich opakowań, jak na górze widać. E, a zakupiłam trzy pudełka tylko dlatego, bo chcę zrobić sernik Oreo. E, mam przepis jeden na fit sernik Oreo i jeden mam <laughs> fit Oreo. No nie, nie, nie kupy się nie trzyma. Wszystkie składniki poza tym są fit. E, I jeden mam na normalny sernik Oreo, który chcę wytestować, bo nigdy go nie robiłam, ale już mam zostawiony, na YouTubie wypatrzyłam, więc mam już zostawiony ten przepis w podglądzie. Dzisiaj na pewno nie zrobię, bo nie mam czasu, jutro też, bo nas jutro nie ma. Ale w niedzielę, kto wie, zobaczymy. W niedzielę pewnie tresura, zobaczymy co później. Dobra, przechodzimy dalej. Kolejną rzeczą, jaką zakupiłam w Biedronce, to jest mój ulubiony serek czekoladowy Tutti. Zakupiłam również, miałam nie kupować, ale wiecie jak to jest, idziecie po sklepie i coś do mnie mówi, i coś do was mówi, weź mnie, wytestuj, zobaczysz jaka jestem fajna. No i co? Zobaczyłam dwie nowości, dla mnie nowości. Jedna aloesowa maska, druga witaminowa maska. Koreańska maseczka z witaminami. Aktywne witaminy pomagają ukoić, zregenerować odwodnioną skórę, pozostawiają promienną i lekką. No, żal było nie brać. No, no mówię wam, najpierw to wzięłam tylko tą, nie? Ale ta później krzyczała, tej będzie smutno, tej będzie smutno, weź mnie. No i wzięłam dwie. No a to z aloesem to wiadomo, no działa na wszystko. Chociaż ja i tak po moich olejkach jestem tak mega zadowolona z tego, jak moja cera zaczyna wyglądać, jak błyskawiczny jest efekt tego olejku arganowego. Chociaż testuję też inny olejek i, i patrzę, na razie patrzę, obserwuję, co się będzie działo. Dużo nowości wprowadziłam, więc tak naprawdę nie bardzo wiem, co działa, co nie działa, ale wiem, że na pewno olejek arganowy z Biedronki działa po prostu cuda. Jest genialny, naprawdę jest genialny, więc takie dwie maseczki po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć zakupiłam. Już maseczek mam o tak, po kokardę, ale dobra. Eee, idzie jesień, zaraz się będę oklepywać od rana do wieczora. Eee, dwa razy precelki Lajkonika. Eee, wzięłam również batoniki Bounty w czarnej czekoladzie, to są ulubione batony mojego męża. I na przykład w Rossmannie one kosztują trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, czasami cztery czterdzieści dziewięć są gdzieś w sklepie, a w Biedronce pojawiły się po złoty czterdzieści dziewięć, więc kupiłam mu pięć paczek, a niech ma. E, za to sobie kupiłam, ale jeszcze chyba tutaj tego nie ma, gdzieś to dalej leży. Dobra, zakupiłam jeszcze patyczki, dla mnie to są patyczki pod oczy, nie do uszu. E, zakupiłam chrupaki.
Kolejne precelki, moja pasta do zębów, bo się skończyła, Aquafresh arbuzowa, najlepsze orzeźwienie. Moim zdaniem to jest idealna pasta na lato. E, uwielbiam tą pastę, uwielbiam ten smak, e, mięty, smak e, arbuza intensywny. W wakacje jednak, myślę, że zimą nie będę tej pasty używała, ale w wakacje jak potrzeba takiego orzeźwienia, jak człowiek wstaje taki, o Jezu, ciężko, bo jest gorąco, to jednak ta pasta mnie stawia osobiście. No i jest promocja właśnie, propos olejków arganowych, w Biedronce jest promocja na olejki, dwie sztuki są po dwa czterdzieści dziewięć, jak się kupuje dwa opakowania, więc wzięłam jeden arganowy i jeden wzięłam jedwab plus witamina A. To do włosów, to do twarzy. Tego na włosy, to na włosy używałam raz, ale na twarz mi się sprawdza o wiele lepiej, pomimo że jest to tak tania pierdoła, ale naprawdę jest tak skuteczna, że ja tego po prostu na włosy nie używam, tylko cały czas wieczorem na twarz. To wytestuję na włosy. Już mam troszeczkę do testu, testów, rzeczy do testowania na włosach, ale to moment, moment, jeszcze chwila. Zakupiłam również Colgate czarną, bo też się u nas kończy. Tej pasty używa Nikola i mój mąż i ja w międzyczasie, jak nie używam tamtej. Zakupiłam również żel pod prysznic i płyn do kąpieli o smaku arbuza i róży. Przepięknie pachnie arbuzem z Johnsona. Ja po prostu jak widzę gdzieś zapach arbuza, to jest to od razu w koszyku. No, e, takich rzeczy nigdy za wiele. Na pewno się u mnie to przyda, na pewno zejdzie. E, ja lubię się kąpać, Ksawery też lubi korzystać z wanny, więc kolejną rzeczą, jaką zakupiłam, poczekajcie, dla siebie wzięłam takiego batonika, jednego Twixa w białej polewie. Zobaczymy, nigdy go nie jadłam. Zakupiłam również dwa dżemy, dżemy gładkie dżemy. Dwa dżemy gładkie, sto procent owoc, wiadomo, za skład. Zakupiłam trzy opakowania chrupek fromage, bo jutro jedziemy właśnie w gości, gdzie będą dzieciaki i na pewno sobie będą chcieli pochrupać. Zakupiłam również wafle ryżowe. Też ostatnio u mnie w domu dość często schodzą. No i ostatnią rzeczą, jaką zakupiłam, to jest Eveline arbuzowy. Dorwałam go, wystawili na półkę całe opakowanie. Po prostu jak ja to zobaczyłam, złapałam, mówię, jest nareszcie mój, będę miała i ja. Wszyscy mają, mam i ja. Jedni mają mamba, ja mam żel arbuzowy. Boże, dziewczyna, jak to pięknie pachnie. Także zobaczymy. Teraz już mam jak testować konkretnie włosy, więc żel arbuzowy. Moment, ja go otworzę. Open, open w tą stronę. Zawsze się zastanawiam, jak to się otwiera, bo oni tak czasami robią te... O, dobra, już jest.
Mm. Piękna konsystencja. Pięknie się rozprowadza. Nie klei się, co jest najważniejsze, bo niektóre żele się po prostu lepią, chociaż tu już się lepka konsystencja zrobiła, chyba przechwaliłam. Dobra, poczekamy chwilę, zobaczymy, ale do włosów i tak mi się przyda, ja go nie kupiłam do ciała, tylko do włosów jako podstawa pod olejowanie, więc pożyjemy, zobaczymy, jak się sprawdzi. Dobra, na ciele się lekko klei, nie, jak się wchłonie, już się nie klei. Na początku się lekko klei, później już jak się wchłonie, to już się nie klei. Dobra, e, całe moje zakupy. Dziękuję Wam za dzisiejszy dzień. E, u mnie dzisiaj na obiad kalafior, zasmażka do kalafiora z masełka i bułeczki, do tego kotlet z piersi kurczaka. Mm, no i pewnie jakiś tam ogórek wskoczy, bo są ogórki. Jutro, jutro idziemy na imprezkę, więc wieczorem jeszcze dzisiaj wychodzimy, więc ja się za bardzo nie objadam, bo mam nadzieję, że dzisiaj wieczorem jeszcze coś zjemy na mieście. Jedziemy w Lublin, ale to już w innym vlogu, także do zobaczenia, trzymajcie się cieplutko, życzę Wam miłego dnia i e, sprawdzajcie u Was w Biedronkach, czy już jest, bo wiem, że jest mocno poszukiwane i dam Wam znać, jak się maseczki e, sprawdzają. Może nie w najbliższym, bo mam jeszcze dwa do przodu vlogi, ale w którymś na pewno dam Wam znać, jak się maseczka sprawdza. Także do zobaczenia, trzymajcie się, buziaki, pa!